Dzień dobry, nazywam się Izabela Nowak. Jestem lekarzem ginekologiem położnikiem. Od 2 lat współpracuję z portalem HeyDoc. Menopauza to ostatnie krwawienie miesiączkowe w życiu kobiety, po którym przez 12 miesięcy miesiączka nie występuje. Przeciętny wiek, w którym występuje menopauza, to 50-51 rok życia. W tym wideo przybliżę trochę bardziej temat menopauzy oraz jej objawów. Klimakterium, inaczej przekwitanie, to zmiany somatyczne i psychiczne, które zachodzą w organizmie kobiety na skutek wygasania czynności hormonalnej jajników. Przypada średnio na 43-55 rok życia. Objawy menopauzy wynikają ze zmian hormonalnych zachodzących w organizmie kobiety. Na skutek spadku estrogenów pojawiają się tzw. objawy wypadowe, do których należą uderzenia gorąca, poty nocne, obniżenie nastroju, drażliwość, suchość śluzówki pochwy, obniżenie libido. Niska wartość hormonów może prowadzić do chorób takich jak osteoporoza, choroby układu krążenia, otyłość, nowotwory sutka czy trzonu macicy. Hormonalna terapia menopauzalna ma na celu zmniejszenie nasilenia niekorzystnych objawów utrudniających codzienne funkcjonowanie. Jej zadaniem jest również profilaktyka chorób wynikających z niedoboru hormonów. Preparaty zaliczone do hormonalnej terapii menopauzalnej występują głównie w formie tabletek lub plastrów. Terapia musi być indywidualnie dopasowana do kobiety po przeprowadzeniu szczegółowego wywiadu lekarskiego, uwzględnieniu przeciwwskazań, wykonaniu badania ginekologicznego, cytologii, określonych badań laboratoryjnych, mammografii czy USG piersi. W trakcie terapii pacjentka powinna pozostawać pod stałą kontrolą lekarza prowadzącego, który również ustala czas trwania leczenia. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Was pomocny. Bądźmy razem bliżej zdrowia.